Siemano, jakieś 3 godziny temu wrzuciłem film, w którym do wygrania są bardzo fajne nagrody. Do wygrania jest dokładnie 2 razy Counter-Strike Global Offensive oraz 10 tysięcy punktów, które później można wymienić na Paysafe Cardy, różne gry i tak dalej. Z tego co wiem, to łącznie za tą sumę można wyrwać jakieś Paysafe Card za 100 zł, także warto sprawdzić, link na dole, wbijcie i sprawdźcie. Szczerze, uwielbiam robić na tym kanale powroty różnych serii. Zawsze jak robię powrót i proszę was o łapkowanie, to zawsze jest gigantyczna aktywność, za co bardzo wam dziękuję, bo zostawiliście pod poprzednim materiałem 7,5 tysiąca polubień. I warto przypomnieć, że prosiłem was zaledwie o 5000, także odcinek miał się pojawić wczoraj, ale pojawia się dopiero dzisiaj, więc przepraszam was za to. Byłem na świętach, auto mi się zepsuło, nie miałem jak wrócić i po prostu jestem dzisiaj, nagrywam to z lekkim opóźnieniem, ale za to mam nadzieję, że odcinek będzie po prostu świetny. Ostatnio zadawałem jedno proste pytanie, nawet tytuł odcinka wskazywał na to, że zaczniemy budować polski skład i jednogłośnie stwierdziliście, że chcecie zobaczyć polski skład w tej serii. Nasz skład w tym momencie, jak pewnie pamiętacie, wygląda tak, że mamy Grosickiego, Błaszczykowskiego, mamy Lewandowskiego oczywiście, bo to jest nasz, można powiedzieć, że kapitan tej serii. Mamy też kilku zawodników takich jak Artur Boruc, Rybus i niestety później już jest troszkę gorzej z zawodnikami, więc po poprzednim materiale nie sprawdzałem listy transferowej, bo już w sumie nie miałem pieniędzy, więc możemy sprawdzić, czy jakiś Polak na tej liście transferowej się pojawił. Mam nadzieję, że tak. Zobaczmy. Okej, lista transferowa, mamy tu Alabę, mamy Vidala, jest Zapata, Pepe i tak dalej, ale oni nas nie interesują, potrzebujemy tutaj Polaka. Także zobaczmy, czy jakiś Polak się tu gdzieś uchował może. Przydałby się Fabiański, nie ukrywam, że do tego składu, bo jakby nie było, podstawowy polski skład jest z Fabiańskim na bramce, a nie z Borucem, także przydałby mi się Fabian. Mam nadzieję, że będzie. Liczę na to, że będzie. I <laughs> jak prosił, tak też znalazł. Jest Łukasz Fabiański, kosztuje 710 końców. Także oczywiście Fabian, witamy, zapraszamy do składu, patrzymy dalej, czy następni zawodnicy też tam się znajdują. Na razie widzę, że są troszkę pustki z Polakami, ale no liczę na to, że w końcu się kogoś uda znaleźć. Także na razie no niestety Polaków tutaj nie ma. A już jesteśmy w sumie w połowie, czy nawet przy końcu można powiedzieć, listy transferowej i był zaledwie jeden Polak, którego już kupiliśmy. Także no zapowiada się na to, że chyba to będzie nasze jedyne wzmocnienie w tym momencie niestety. No i jest dokładnie tak jak myślałem, czyli na tej liście transferowej już niestety nie ma ani jednego Polaka, ale ostatnio prosiliście o to, żebym odszukał na liście transferowej Pazdana. Jest tutaj coś takiego jak wyszukiwarka, możemy wyszukać jakiegoś zawodnika, ale niestety nie możemy go kupić, bo on się nam po prostu nie pojawił na liście transferowej. Także jest to o wiele prostsze, więc ja będę szukał, dołożę wszelkich starań, żeby Pazdan wylądował na mojej obronie, no w którymś z następnych, albo może nawet w tym odcinku, jak zagramy mecz offline, bo oczywiście lista transferowa się uaktualnia dopiero po tym, jak zagramy mecz offline. Po online niestety się nie odświeża, także musimy przez następne kilka odcinków grać mecze offline, żeby ta lista transferowa się odświeżała, żeby skład polski był cały czas w budowie. A teraz zapraszam do łapkowania, jak chcecie, żeby ta seria pojawiała się coraz częściej na tym kanale. Kolejne spotkanie gramy z Empoli i to jest były zespół Piotra Zielińskiego. Potrzebujemy też Piotra Zielińskiego, ale no widzimy, że go tutaj po prostu nie ma, bo jest oczywiście w Napoli. Tu już jest, składy są oczywiście po uaktualnieniu składów, czyli po transferach i tak dalej. Więc ja liczę na to, że Zielińskiego także uda mi się znaleźć, przydałoby się, więc zaczynamy to spotkanie, liczę na to, że Lewandowski, Grosicki oraz Błaszczykowski utrzymają formę z poprzedniego odcinka, bo wtedy Błaszczykowski 4 brameczki zaliczył. Ładnie, także liczę, że Kuba dzisiaj tak samo będzie błyszczał jak i ostatnio. Pisaliście, że w momencie kiedy zrobię rainbow, czyli przerzucę sobie piłkę nad głową i pociągnę palcem w dół, to będzie Scorpion Kick tak mniej więcej jak zrobił to ostatnio Henryk Mkhitaryan, czyli uderzy to z piętki. Sprawdźmy to, bo na pewno sytuacja do strzelenia takiej bramki będzie. Zobaczmy, czy to jest prawda. Ale wydaje mi się, że takie cuda jak właśnie Rainbow i Scorpion to będzie chyba zasługa dla Lewandowskiego, dlatego ja spróbuję, to będzie rzut karny. Nawet nie chciałem karnego, a będzie jedenastka. No ale okej, skoro jest, to niech będzie. Spróbujemy wykończyć. Lewandowskim oczywiście, bo to jest nasz kapitan. Mam do ciebie teraz pytanie. W którą stronę ten rzut karny wykorzystać? Napisz teraz w komentarzu. Lewa, prawa, czy może środek. Masz jakieś kilka sekund jeszcze. Zanim mi sam wykończy. Okej? Strzelamy. Miałeś rację czy nie? Także napisz. Dobra, sprawdźmy. Ja pierdzielę, widzieliście jak malutko brakowało, to było prawie że gol. Tutaj brakowało centymetrów, a piłka by się na to możliwe, że gdyby to był Lewandowski, to ten Scorpion Kick by się udał. Ale piękne wykończenie, no muszę tego częściej próbować. Rzut rożny dośrodkowanie pole karne, Sebastian Mila, uderzenie z woleja, no nie. On akurat nie ma takiej umiejętności, żeby z takiej pozycji strzelać na bramkę. Koniec połowy, wygrywamy póki co 1-0, no ale troszkę się bawiłem, mogłem to prowadzić oczywiście dużo bardziej, ale zacząłem się bawić w obronie. Jeszcze reklamy mi wywaliło, no nieźle. Zacząłem się bawić w obronie i po prostu wyszło tak, nie w obronie, tylko w ataku, że bramek nie mamy zbyt dużo, ale no też nie ma co wygrywać takimi potężnymi wynikami, bo to będzie troszkę nudne. Trzeba strzelić jakąś ładną bramkę, na przykład Skorpionem właśnie. Dobra, Lewandowski, sprawdźmy. Czy będzie Skorpion? Nie, było Skorpiona, ale był Szczupak. Lewandowski, co teraz się zabawił? Widzieliście to? To jednak to działa. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. No niby troszkę takie na farcie, ale jednak sytuacja wyszła bardzo fajnie. Zobaczcie, pyk ze szczupca obok bramkarza. 2-0 Lewandowski. O, panie sędzio, tutaj będzie rzut wolny. I to wygląda jak Pazdan. To wygląda jak Pazdan, tylko z Empoli. Dobra, mamy jakieś kilka metrów do bramki. Spróbujmy to strzelić. Lewandowski z takiej pozycji już niejednokrotnie zagrażał. I patrzcie, słupek ratuje mojego przeciwnika przed stratą kolejnego gola, nie? 3-0 mogło być, mógł być hat-trick. I to bardzo ładny hat-trick. To jest ostatnia szansa na strzelenie tej bramki w końcu Lewandowski. Nie, znowu przypadkowo nacisnął dośrodkowanie. To mogła być bramka na hat-trick. A ja to w taki sposób zwarzywiłem teraz. No nie wierzę, nie? Ale co zrobić? No kurde, warzywko, warzywko is here, można powiedzieć. Wygrywamy 2-0, dwie bramki Lewandowskiego. Wygraliśmy z Empoli, to jest oczywiście liga. Sprawdźmy, czy kolejni Polacy pojawili się na liście transferowej. Mam nadzieję, że tak, bo przydałby się ten skład polski wzmocnić. Dobra. I teraz chwila prawdy, mamy Rooneya, jest Costa, Rondon, Lavezzi. Czy będą tutaj Polacy? No mam nadzieję, że jest Łukasz Piszczek. Pięknie, mistrzu Piszczów wkracza do naszego składu kolejny. Czy będą jacyś nowi zawodnicy? No liczę na to, że tak, lista transferowa jest długa, więc ja to sobie szybko przeskroluję. Jak kogoś uda mi się znaleźć, to na pewno wam o tym powiem.
I po raz kolejny mistrzu Piszczu, tak samo jak w poprzednim przypadku, jak szukaliśmy, jak znaleźliśmy Fabiańskiego, Piszczek jest jedynym Polakiem, jaki jest dostępny na tej liście transferowej, także mamy jeszcze kilku zawodników do ściągnięcia na pewno. Tym razem znowu nam się nie poszczęściło i gramy z Bristolem, który ma 16. pozycję. Także Piszczek, Fabiański do składu. No i tak w tym momencie musi się prezentować nasza jedenastka. Niestety w dalszym ciągu mamy 8 czy 7 na 11 zawodników z Polski. W dalszym ciągu brakuje nam dwóch środkowych pomocników i dwóch środkowych obrońców. Liczę na to, że w najbliższym czasie uda nam się ich znaleźć. Po prostu. No, przydałoby się znaleźć Glika, znaleźć Pazdana, znaleźć Krychowiaka, Mączyńskiego, czy może Karola Linettego, albo Zielińskiego. O, byłoby super, jakby udało się znaleźć wszystkich po kolei. Scorpion Kick dalej się niestety nie udał, ale no liczę na to, że w tym momencie uda się to zrobić. Bristol, drużyna z dołu tabeli, także tutaj powinien być pogrom. Liczę na to, że tym razem uda mi się zaliczyć Scorpion Kick. Ładnie lewy, teraz to wyszło pięknie. Lewandowski jeszcze raz. I teraz pyk, Scorpion Kick, uderzenie, słupek, jak nie wierzę. No chyba on nie wejdzie, ten Scorpion, nie? Zobaczcie, wcześniej troszkę nad poprzeczką, teraz słupek. No i jak dużo pecha mamy w tym odcinku. Ładnie Lewandowski teraz pięknie przeszedł. Jeszcze raz, pyk. Scorpion Kick, uderzenie! No nie ma, nie był to Scorpion chyba. To był chyba wolej, tak mi się wydaje. Ale mam i tak ładną bramkę Lewandowskiego, 1-0. Po raz kolejny strzela nasz kapitan, ale zobaczmy powtórkę, bo teraz nie jestem pewien, jak dokładnie zostało to wykończone. Na pewno ładnie obeszliśmy tego środkowego obrońcę i teraz pyk. I to był wolej. To był wolej taki, no klasyczny wolej można powiedzieć. Koniec połowy, znowu wygrywamy zaledwie 1-0. No ale znowu się w ofensywie bawię, także no kurde, tutaj mogłem prowadzić o wiele więcej, gdyby nie to, że próbuję tego Skorpiona strzelić. Ładnie Lewandowski teraz, to może być ta akcja bramkowa. Tym razem Lewandowski, Skorpion, uderzenie i gol! Tym razem weszło, mamy w końcu wykończony Scorpion Kick. Wygrywamy 2-0, bramka Lewandowskiego i teraz hat-trick obowiązkowy, zwłaszcza że mamy jeszcze jakieś 37-40 minut do końca tego spotkania, także tutaj hat-trick musi być. Lewy, ładne przejęcie, no i jednak, kurde, troszkę piłka odskoczyła, ale to jeszcze nie koniec. Dobra, teraz do Lewandowskiego. Lewy, jesteś o wiele szybszy, dawaj jeszcze raz, Scorpion Kick, uderzenie Lewandowskiego i to jest po raz kolejny Scorpion Kick 2 na 2 wykorzystane. Mamy hat-trick Lewandowskiego, z czego dwie bramki zostały strzelone Skorpionami. Zobaczcie na to, pyk i pyk obok bramkarza. Bramkarz kompletnie nie wiedział, co się dzieje przed nim. Kompletnie nie wiedział, kompletna dezorientacja. On nie był w stanie w ogóle na się rzucić, zobaczcie. Pyk, on po prostu machnął tylko ręką, nic więcej. Pyk, Skorpion jeszcze raz, 3-0, 3 na 3 wykorzystane. No powoli Lewandowski staje się gościem, który tylko skorpionami będzie wykańczał. Jakby ktoś nie wiedział, jak to się robi, przesuwacie palcem do góry, on robi rainbow i zaraz po tym, jak ta piłka leci do góry, dajcie palcem w dół. I wtedy zaczyna robić skorpion albo robi szczupaka. Na pewno pojawią się komentarze takie, jak to zrobić, więc już wam mówię.
Dobra. Dośrodkowanie w pole karne, Lewandowski, może jakaś przewrotka, uderzenie z woleja, to jest jego piąta bramka. Jak w meczu z Wolfsburgiem, Lewandowski, genialna forma. Ale gościu ma wykończenie, no po prostu perfekcyjne wykończenie w tej sytuacji. Zobaczcie, bang. Bramkarz rzucił się zaraz po tym, jak piłka już wpada do bramki. Także jego reakcja o wiele, o wiele spóźniona. Okej, może Błaszczykowski jeszcze dołoży jakąś brameczkę. Błaszczu ładnie przeszedł, uderzenie i to jest szósta bramka w tym spotkaniu. Błaszczu, Lewandowski, koncert tych zawodników. Błaszczykowski tutaj chyba z 3 asysty zaliczył, także bardzo ładnie, Kuba. Okej, kończymy to spotkanie, wynik 6-0, to jest kompletny pogrom, ale czegoś spodziewać po drużynie, która w tym momencie w naszej lidze jest w strefie spadkowej, a my oczywiście dominujemy całą ligę, także tutaj ten wynik był po prostu do przewidzenia. I teraz chwila prawdy, sprawdźmy, czy kolejni Polacy pojawili się na liście transferowej. Mamy tu Rodrigueza, jest Thiago Silva, Nani, ale na tych zawodnikach nam w tym momencie nie zależy. Potrzebujemy Polaków, jak najwięcej zawodników z Polski. Musimy tutaj mieć ich masę. Milik może przydałby się, albo Zieliński. Zobaczmy, czy ktoś będzie, no kurde, fajnie byłoby kogoś tutaj przygarnąć do składu. Tym razem lista transferowa jest o wiele krótsza niż była wcześniej. Wyszukajmy Pazdana. Pazdan jest niestety niedostępny, także Pazdi w tym momencie do naszego składu niestety nie wbije. Możemy sprawdzić, kto będzie tutaj w momencie, kiedy kupimy te znaki zapytania, jak chcecie. Chcecie czy nie? Okej, sprawdźmy znaki zapytania, kupujemy i mamy tutaj Danego Rose'a, 92 złota karta. Szkoda, że to nie był jakiś może Kuba Wawrzyniak w złotej karcie, to byłby dzikus, co? To byłby dzikus, jeśli to byłby Kuba Wawrzyniak w złotej karcie. Takie rzeczy chyba tutaj w tej grze się nawet nie zdarzają. Ale kurde, Wawrzyn na lewą obronę, zobaczmy, czy on w ogóle jest tutaj dostępny. Wawrzyniak? Jest Jakub Wawrzyniak, no jakby tutaj legendy w takiej grze mogło brakować. Legenda także jest. Okej, moi drodzy, to było na tyle w tym materiale. Zagraliśmy kolejne dwa spotkania, zrobiliśmy dwa wzmocnienia Fabiańskim oraz Piszczkiem, także dwa naprawdę gigantyczne wzmocnienia naszego polskiego składu. I teraz mam do was gigantyczną prośbę. Jak chcielibyście, żeby wyglądał mój skład po prostu w reprezentacji Polski? Dajcie mi info dokładnie, jaką formację chcielibyście zobaczyć, na przykład napiszcie 4-4-2, to jest przykład oczywiście, i później wymieńcie skład, jaki chcielibyście zobaczyć, jaki chcielibyście, żebym zbudował w tej grze. Liczę na to, że masę komentarzy, masę przykładów waszych składów będzie także w komentarzach, także dziękuję za polubienia, dziękuję za oglądanie i liczę na to, że po raz kolejny 5000 polubień to będzie bariera, którą bez większego problemu przekroczycie, a wiem o tym, że was na to stać, także 5000 polubień, wrzucamy kolejny materiał, powiedzmy, że w czwartek. Także trzymam was za słowo, do zobaczenia, trzymajcie się i elo.